Dzień dobry Państwu, witamy Państwa w serwisie Info Telewizji Prognoza Pogody Ducha. Dzisiaj mamy sobotę trzeciego grudnia. W Poznaniu już po raz drugi z kolei w tym roku spadł śnieg. A my zobaczmy, co będzie w dzisiejszym wydaniu serwisu Info Telewizji Prognoza Pogody Ducha.
piątego grudnia rozpoczyna się remont ulicy dwudziestego siódmego grudnia w Poznaniu. Przebudowa ulicy dwudziestego siódmego grudnia obejmie połowę Placu Wolności, pomimo że tam trwa świąteczny jarmark. W autobusach zapłacimy kartą za bilet. Już w autobusach podmiejskich rozpoczął, rozpoczęło się montowanie terminali, które już niedługo będą w autobusach z Poznania. Z czego co możemy widzieć, dobiega koniec ery papierowych biletów. Osoba potrącona przez tramwaj na przystanku tramwajowym Bonin. Miało to miejsce w tym tygodniu. Podczas utrudnień tramwaje yy, nie dojeżdżały na pętlę Piątkowska, za to jeździły objazdami, a linie jedenaście i czternaście zostały skierowane do pętli Połabska. Awaria ciepłownicza na Starym Rynku w Poznaniu. Do zdarzenia doszło w tym tygodniu. Powodem było rozszczelnienie rury na ulicy Paderewskiego w Poznaniu.
piątego grudnia rozpoczyna się remont ulicy dwudziestego siódmego grudnia, z czego co możemy wiedzieć, w tym miejscu, tam gdzie stoi torowisko tramwajowe, zostanie wybudowana ścieżka rowerowa, a torowisko zostanie przesunięte na północ, a przystanek tramwajowy Plac Wolności zostanie przesunięty koło Teatru Polskiego. Pomimo trwającego jarmarku na Placu Wolności Betlejem Poznańskie zostanie przebudowana też również wraz z ulicą dwudziestego siódmego grudnia połowa Placu Wolności. Natomiast na ulicy y, zostaną posadzone nowe drzewa. A my zobaczmy teraz relacje z tego wydarzenia.
Pomimo dużych remontów w centrum miasta, piątego grudnia rozpoczyna się remont ulicy dwudziestego siódmego grudnia. Torowisko tramwajowe zostanie przesunięte na północ, a przystanek tramwajowy Plac Wolności zostanie przesunięty koło Teatru Polskiego. Obecnie ulica Święty Marcin jest remontowana, a tramwaj na ulicy Ratajczaka już powstaje. Dokładnie tego, co możemy wiedzieć, miasto planuje jak najszybciej zakończyć remont ulicy dwudziestego siódmego grudnia.
Nie dość, że na Placu Wolności jest jarmark, to właśnie remont ulicy dwudziestego siódmego grudnia obejmie połowę Placu Wolności, a na tej stronie, tam gdzie kiedyś było torowisko tramwajowe, powstanie ścieżka rowerowa. A na ulicy dwudziestego siódmego grudnia zostaną posadzone nowe drzewa.
Dobiega końca era papierowych biletów w Poznaniu. Już w autobusach podmiejskich kartą możemy zapłacić za bilet. Z tego co możemy widzieć, ruszył montaż terminali, na których możemy zapłacić kartą za bilet. W autobusach podmiejskich już pierwsze takie terminale się pojawiły, a już za kilka tygodni w właśnie poznańskich autobusach M P K Poznań. Instalacja wszystkich terminali ma się zakończyć w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a przy kontroli biletów możemy pokazać przedmiot, którym zapłaciliśmy za bilet.
Dobiega końca era papierowych biletów w Poznaniu. Już w autobusie zapłacimy kartą za bilet. Z czego możemy wiedzieć, pierwsze terminale pojawiły się już w autobusach podmiejskich, a już niedługo mają się pojawić w poznańskich autobusach M P K Poznań. Przy kontroli wystarczy pokazać przedmiot, którym zapłaciliśmy za bilet. Nowe terminale mają już być we wszystkich pojazdach podmiejskich i pojazdach poznańskiej komunikacji miejskiej już w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zakończy się instalacja terminali, przy których możemy kartą zapłacić za bilet. A już za chwilę prognoza pogody telewizji, Prognoza Pogody Ducha.
Dzień dobry Państwu, witamy Państwa w prognozie pogody telewizji P P D. Proszę Państwa, zbliżają się święta Bożego Narodzenia, a w dzisiejszym wydaniu zobaczymy, jaka będzie pogoda właśnie w Poznaniu od jutra do soboty dziesiątego grudnia. A więc zobaczmy, jaka będzie pogoda. Jutro będzie pochmurniej i od jeden do czterech stopni. W poniedziałek będzie pięćdziesiąt procent deszczu i będzie od zera do trzech stopni. We wtorek będzie sześćdziesiąt procent deszczu i będzie właśnie Od jeden do trzech stopni Celsjusza w ciągu dnia. W środę pochmurniej będzie od zera do trzech stopni. W czwartek będzie pochmurniej i będzie od minus jeden stopni do trzech stopni. W piątek będzie pochmurnie i będzie od minusa jeden stopni do trzech właśnie stopni. A w sobotę będzie pochmurnie, tak samo jak w piątek i w czwartek, i będzie minus jeden stopień i cztery stopnie w ciągu dnia. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia w następnym wydaniu. Osoba potrącona przez tramwaj y, jadący w kierunku centrum na przystanku Bonin. Z czego co możemy wiedzieć, miało to miejsce w tym tygodniu. Tramwaj jadący w kierunku centrum z pętli Piątkowska potrącił osobę na przystanku tramwajowym Bonin. Na czas utrudnień została uruchomiona komunikacja zastępcza, a tramwaje linii numer jedenaście i czternaście dojeżdżały na pętlę Połabska. Teraz zobaczymy relację z tego wydarzenia.
Tramwaj potrącił osobę na przystanku tramwajowym Bonin. Był to tramwaj jadący z pętli tramwajowej Piątkowska w kierunku centrum. Obecnie na ten czas została uruchomiona komunikacja zastępcza i został wstrzymany ruch i tramwaje nie dojeżdżały na pętlę tramwajową Piątkowska. Za to tramwaje dojeżdżały na pętlę Połabska. Zmiany dotyczyły tylko linii tramwajowych numer jedenaście i czternaście.
Awaria sieci ciepłowniczej w Poznaniu na Starym Rynku. Miała to miejsce w tym tygodniu, a mieszkańcy byli odcięci od ogrzewania. Wszędzie w, w budynkach na Starym Rynku było zimno, ale tylko przez kilka godzin. Z czego co możemy wiedzieć, doszło do rozszczelnienia rury na ulicy Paderewskiego. Teraz zobaczmy relację z tego wydarzenia.
Awaria ciepłownicza na Starym Rynku. Do zdarzenia doszło w tym tygodniu. Mieszkańcy Starego Rynku zostali odcięci od ciepła z powodu rozszczelnienia rury na ulicy Paderewskiego. Z czego co możemy wiedzieć, mieszkańcy przez kilka godzin byli odcięci od ciepła. Natomiast usterkę udało się naprawić.
To było już na wszystko w tym wydaniu serwisu Info. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia w następnym wydaniu.